Witam was w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings na moim kanale. Eee, w ostatnim odcinku zjednoczyliśmy sobie Polskę. I teraz kilka jest ciekawych rzeczy. Po pierwsze, mm, dodamy sobie tutaj konnych. Cyk, i sobie ich ulepszymy. Po drugie, Śląsk tutaj walczy sobie z Morawami. To jest bardzo korzystne dla nas. Eee, I Włochy zaanektowały duży część, dużą część Niemiec, no. Puśćmy czas, zobaczmy, co się stanie od razu, jak tutaj wbijemy. Właśnie mamy, mamy czempionów. O, jakaś frakcja została rozwiązana. O, czemu my go więzimy? Kim ty jesteś? A, rozległą potrzebujemy. No dobra. Chciałem już mu odebrać ziemię. Jestem ciekaw, czy Śląsk... O, nie walczą o to dalej. To bardzo źle bym powiedział. No i mają tylko tysiąc czterysta. Wypowiedz wojnę. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tak odkro... Przydało się całe to księstwo. Powiedz wojnę. Hrabstwo, ale księstwo jakby... Dobra, nie, na razie nie kombinujmy. Na razie zbier... naprawmy naszą... O! Wezwij do wojny. A, mołdawska wojna domowa. Dobra, to im pomożemy szybko. Eee, muszę być silny. Powiedzmy biegnij, bo oni tutaj pewnie pobiegną, jak zgaduję. Nie, tutaj nie biegną. Tutaj biegną. Powiedzmy tutaj jak biegną. O, przyspieszymy czas. O, oni biegną ten. Żeby tam mołdawską armię naszą zniszczyć. A, nic. A nie, im stolicy zajmują. Jak szybko moje wojsko tam dobiegną. Dobrze, tych konnych dodałem. Ale im... Uff. Nasi wygrają? Nasi wygrali. Cyk. I znowu. Wschodniosłowiański. Aha. To jest Słowianinem. Ono z tych... Aha. Dawaj tych. O. Mamy sto procent już. Niech będzie. Rozumiem wszystko. Cyk. O, i mamy tutaj podatnika, weźmy sobie. Jak tam w ogóle nasza ekonomia tutaj stoi? No nieźle, nie jest źle, muszę przyznać.
Po- pomogliśmy Mołdawii. Jak tam ich władza? No, zbierają armię, niech będzie. U nas frakcji nie ma. O, jest jakaś frakcja. On zbyt słaby jest. Armia. To tak, powiększmy sobie tych konnych już do fulla. O, powiedzmy, jakie mamy stosunki z wasala? O, trochę źle. Przekonajmy go. Okej. A ty, Kalisz? Przekonajmy go do siebie, no. Jesteś jakimś małym tym. Nie jesteś ważny. Ważne, żeby ten, największy, był po naszej stronie. On jest taki duży, on ma lekko słabszą od Czerska. A nic. O, już mamy u niego sto procent. To sobie porzucamy. Teraz ty, my, ciebie mamy w więzieniu, tam nieważne. Ty nas nie lubisz. Czersk. To u, Czer to u ciebie spróbujemy poprawić sobie relacje. Moment, moment, co tu się stało? Przed chwilą mi wys- wyskoczyło. To jest Siemowit. Ruska, czemu Ruska? Czemu on jest... Co tu się dzieje? A, bo ona jest Ruska. Nadzieja Piast. Słowiańska Polska. Słowiańska Ruska. Nie, ty się masz nawrócić na Polskę. Więcej. Jak ciebie... Co tu się dzieje? Czemu ty jesteś... Zaproś na dwór, chodź tu. Yy... Przyjaźń, no niech będzie przyjaźń. Chodź tutaj na dwór mój. Przybyłeś na dwór. Jak ci coś zmienić? Usuń opiekuna. Usuń. Przecież ja ciebie będę się opiekował tobą. Nauczaj dziecko. Tutaj usuń opiekuna na chwilę. Nauczaj dziecko. Zmień kulturę. O! Słowiańska Ruska. Żegnaj, wasalu. Zmieniłeś swój ten. Musisz być Polakiem. Ruska to jest... Momencik, bo to jakieś nieścisłości. To jest... W Mołdawii jest ruska kultura? Teraz zmienimy go. Jezus Maria. Ruscy u nas się panoszą. Nie wiedziałem, że oni są Ruskami i że mi syna nawrócą. Nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się stało? Anglo-nordycka kultura? Śmiechna? To śmiechna. Co mnie to obchodzi?
Co to jest za kultura, mi powiedzcie? Anglo-nordycka. Ang- Anglosaska to normalna, nie? Ale anglo-nordycka, <laughs> połączenie. To się nie łączy. Są wrogowie. Saska. Jeruna. Co tu się dzieje w tym świecie? Anglo... ten... Y, nordycka... Ang, jak to było? Moment. Anglo-nordycka. <laughs> Jezus Maria. O! Moja żona się... jest w ciąży. Znakomicie. I tutaj mamy... O, tutaj pójdziemy. No i elegancko. O! Yy. Zobaczcie, proszę bardzo. Powrócił na kulturę polską. Nareszcie. O, okej. O, i córka. Jakby ją nazwać teraz? Już ciekawie. Milena? A niech będzie Milena. To Milenę. Dawaj, ciebie to ustawimy pod dyplomację. Powiedzmy taka niech będzie. I nauczaj dziecko. Nauczymy ją. Może coś, coś z tego wyniknie. Za ile my w ogóle umieramy? pięćdziesiąt dwa. Ej, a to trochę niebezpiecznie, bo nasz syn ma dziewięć lat. Ale w sumie, jak umrzemy za, powiedzmy, no za dziesięć lat, jakbyśmy... O, spisek. Okej, jakbyśmy umarli za dziesięć... Za dziesięć lat, to by było idealnie, żeby on przejął władzę. Siemowit. Bliźniak, o. Gdzie jest twój bliźniak drugi? A. Tutaj chyba. No, takie życie, no. O, i właśnie zauważyłem, u progu śmierci. Jesteś u progu śmierci. No to widzę wybitnie. Nasz syn ma ile? jedenaście lat. No to nie jest sobie najgorzej. Najgorzej to to nie ma, no. Tylko ci. Ci piastowie, no. O, i urodził się jeszcze syn. Jacek, Józef, Doman, Cieciech. Jakieś fajne imię. Boże, nie no. Paweł. O, e, Szczęsny. No ciekawie. Przybór, Krystyn, Pełka, Zb- o, Zbyszko niech będzie. Zbyszko. pięćdziesiąt cztery lata. O, może taką szybką wojenkę zrobimy, zanim on jeszcze żyje. Hrabstwo podbić.
A podbijmy sobie. Tak na szybciocha. Cyk, i armia leci. trzy siedemset, no mamy armię już niezłą. O, Śląsk tutaj wlał. Złapmy, o, atrybut jeszcze szybciutko. Podatek wojskowy. Cyk. Więcej pieniądzów będzie w kapcu. Jezus, no po co wy tak uciekacie, no. I tak nie macie szans. O, to jest ich sojusznik. Z Grodnem? No. Chyba sojusz z Grodnem tak słabo trochę. O! Wzięliśmy już ten. Go do pierdla. A więc zajmiemy sobie stolicę i to będzie szybciutkie. No dawaj, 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 przyspieszymy czas. O! Coś rozwoju. trzysta pięćdziesiąt. Hmm. Hmm, trzysta, dawaj. Na bogato jeszcze pójdziemy. Oj, armia się jeszcze tutaj zrespiła. I ze stoją tutaj. O, i tak zaraz koniec. O, skończmy tą wojnę, zanim szybko um umrę. Rozum wszystko, cyk. I teraz pewnie umrzemy, nie? O, a. Zainwestuj w... O, jest. O. Warsztat jubilerski. Dawaj to. Utrzymanie armii? To lepiej. Wykup. Nie. Nie wykupisz. No i właśnie. Nasz król umarł i Siemowit ma trzynaście lat. Nie, aha. O, teraz to się będzie działo. Frakcja. O. Okej, a pokaż mi tutaj naszą radę. O, jest. O, mianuj. I tutaj yy, tego. Płock, mianuj S, dobra. I czy nam coś tutaj nie jest zaręczone, to wiem, limit domeny, dobra, to zostawimy, bo on jest pod zarządzanie, tak? Jesteś pod zarządzanie chyba, nie? Tak, jesteś pod zarządzanie. Tryga, frakcje. Właśnie, jak moja matka umrze, to... O! Skończmy tą wojnę, zanim szybko um umrę. Rozum wszystko, cyk. I teraz pewnikiem umrzemy, nie? O, a. Zainwestuj w... O jest. O. Warsztat jubilerski. Dawaj w to. Utrzymanie armii? To lepiej. Wykup. Nie. Nie wykupisz. No i właśnie. Nasz król umarł i Siemowit ma trzynaście lat. Wie, aha. O, teraz to się będzie działo. Frakcja. O. Ale tym pięknym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, zapraszam was do innych materiałów na moim kanale. Zapraszam was na serię z Hoja, która też jest prowadzona e, z Czerwonej Ukrainy na Kaiser Reduxie. Też bardzo ciekawa. Więc zostawcie łapkę w górę, komentarz. I witam. I widzimy się w kolejnym odcinku.